Slide. Come on, boys. Come check it out.
Turn around and face him. Go towards him. Because I think he'll run away probably if you chase him.
Good boy. Go get it. Go get it. Here's the brave one here.
Spotkanie geparda z psem robotem w zoo jest intrygujące, ponieważ zestawia naturalny instynkt drapieżnika z nowoczesną technologią, której gepard nigdy wcześniej nie widział.
You can tell Josh to do whatever you want. It's in control of the robot. Are you happy with that?
This is good.
With that?
They're such nervous Nellies, those boys.
Cześć, witajcie! W tym filmie zobaczycie, jak niektóre zwierzęta, które się wydają być małe, słabe lub niegroźne, postanowiły stawić czoła znacznie większym i groźniejszym przeciwnikom. Także zapraszam do oglądania. Chociaż królik nie jest naturalnym wojownikiem, w sytuacjach zagrożenia, szczególnie gdy broni młodych, może wykorzystać swoją siłę i szybkość, aby przegonić węża. To starcie sił i sprytu. Stado małp może z łatwością odpędzić aligatora, wykorzystując swoją przewagę liczebną i zdolność do szybkiej ucieczki.
Can we drive now? No?
To, że sarenka zdążyła odskoczyć i uciec, pokazuje, jak ważne dla zwierząt roślinożernych są ich szybkie reakcje i ostrożność w sytuacjach zagrożenia. Nawet tak potężne stworzenia jak konie mogą przestraszyć się czegoś, co wydaje się zupełnie niegroźne. Są to rzadkie sytuacje, ale pokazują, jak instynkt, zachowanie i nieznane bodźce mogą wpływać na reakcje zwierząt. Taka akcja ratunkowa jest pięknym przykładem solidarności i siły grupowej w świecie zwierząt.
I'm going to come back to chase.
Huh?
Third line is just going out of the bridge now. Yo, check it out.
Love it.
Yo, you see her hook that line?
Susie, no, no. Ah, Susie, no. Don't you bite him. Ah! What's the matter, Susie? <laughs> Something bothering you, Susie? Say, are you okay?
Choć może się to wydawać zaskakujące, lwy morskie czasami atakują mniejsze rekiny, zwłaszcza gdy widzą w nich źródło pożywienia. Grupowa obrona jest skuteczną strategią przeciwko nawet tak groźnym drapieżnikom jak lwy.
Oh my gosh, no.
Oh jeez, oh jeez, oh jeez.
No.
Oh my gosh.
No, please, no. Oh my gosh. No. He's making it. Oh, they're afraid of him.
Takie sytuacje są często obserwowane na afrykańskich równinach i stanowią przykład odwagi i współpracy zwierząt w obliczu zagrożenia. Choć może się to wydawać nietypowe, kogut jest w stanie odstraszyć stado krów, zwłaszcza gdy wykazuje zdecydowanie i odwagę. Lwy morskie, które odstrasza pies, jest stosunkowo częstym widokiem w rejonach przybrzeżnych, takich jak porty w Kalifornii czy Ameryce Południowej.
What the fuck? Good. Hey, hey, hey! Come over there. God damn it. Hey! What the fuck is going on? Hey! Get him, get him! You okay? Hey, back up! My God. Cinderella, stop! I got him, don't worry.
To przypomnienie, że w przyrodzie nawet niewielki, ale odważny przeciwnik może wygrać starcie. W tego typu interakcjach liczy się nie tylko wielkość, ale także pewność siebie, terytorialność i gotowość do obrony. Takie sytuacje pokazują, że nawet małe zwierzęta, takie jak koty, potrafią obronić swoje zasoby przed większymi rywalami. Jak widzieliście, w świecie zwierząt nawet najmniejsze i najsłabsze stworzenia mogą okazać się zaskakująco waleczne, a potężni przeciwnicy nie zawsze wychodzą ze starcia bez szwanku. Każda konfrontacja to nie tylko walka sił, ale także sprytu, instynktu przetrwania i determinacji. W naturze nie ma miejsca na błędy. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli film Wam się spodobał. Skomentujcie, która sytuacja Wam się spodobała najbardziej, a ja przypnę Wam serduszko. Także trzymajcie się, do następnych. Piona!